Benji, nagrywam odcinek! Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ja niedawno wstałam, wzięłam prysznic i za chwileczkę zabieram się za śniadanie, a dzisiaj jest dla mnie naprawdę ważny dzień, trochę się stresuję, ponieważ dzisiaj zakładam dół aparatu ortodontycznego. No dosyć mocno się to wszystko przedłużyło ze względu na sytuację obecną i klinika była zamknięta, potem przyjmowali tylko w jakichś wyjątkowych przypadkach, no ale w końcu długo wyczekiwany dół. Tak jak nie mogłam się doczekać tego, żeby go założyć, jak teraz się trochę boję, bo wiecie, że jestem straszną panikarą i ja się boję wszystkiego, co jest związane z zębami. Chociaż naprawdę, jeżeli chodzi o klinikę Rock Your Smile, to czuję się tam cudownie, <laughs> jak w domu. Tak samo w tej klinice wyrywam swoją ósemkę. No ale wiem, że ja na dole mam bardzo wrażliwe zęby, więc po prostu trochę się boję, że będzie bolało. Mam nadzieję, że nie. Ponieważ naprawdę bardzo dużo osób pytało mnie o mój aparat, ile kosztował, na jaki czas go założyłam. Dużo z Was też pisało, że mam równe zęby i nie potrzebuję, więc za chwileczkę odpowiem też na kilka Waszych pytań, także zapraszam Was do oglądania. Pokażę Wam jeszcze, co mam dzisiaj dobrego do jedzenia. Dużo z Was pisze mi, że ostatnio schudłam. To chyba zasługa tej diety, ale w ogóle chcę nagrać oddzielny odcinek, w którym trochę Wam w ogóle więcej opowiem o moich przygodach z wagą. Dajcie znać, czy taki chcecie. A dzisiaj na śniadanie mam mini omlety białkowo-tłuszczowe, twarożek stracciatella, sos truskawkowy. O Boże, wzięłam sobie mój ukochany krem. Słuchajcie, to jest tak pyszny krem pomidorowy z pesto bazyliowym, że ja nigdy w żadnej nawet restauracji nie jadłam tak pysznego kremu i zawsze go biorę, jak mam go do wyboru. Sałatka z serem lazur, truskawkami, orzechami włoskimi. A tu mamy indyka z słodko-kwaśnego z mango i grzybami shiitake, makaron sojowy. No i deserki. Tarta z masłem orzechowym, z słonym karmelem i gorzką czekoladą, świeże maliny. Wow. No dobra, ja zaczynam od mojego omleta z twarożkiem. Bardzo lubię w ogóle omlety i pancake'i tutaj w tych dietach. Bardzo fajne jest to, że przez to, że sama sobie wybieram, to wiecie, już poznałam smaki różnych rzeczy. Na przykład wiem, że mega lubię krem z pomidorów, w ogóle bardzo lubię zupy krem tutaj. Wiem, że uwielbiam wszelkiego rodzaju pancake'i. Jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby mi coś nie smakowało, więc często też zamawiam pancake'i. Tak samo bardzo smakują mi owsianki, no i rybki, też często zamawiam rybki. Dobra, jemy śniadanie, czas mi się kończy standardowo. Zjem śniadanie i powiem wam troszkę więcej a propos mojego aparatu.
Dime qué fue lo que hice mal. Te pusieron en contra de mí. A que fue no se lo va a perdonar. Ahora dice que no me conoce. No, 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 no. Y si me
Standardowo mi się trochę kończy czas, więc pewnie o aparacie opowiem wam w drodze, a teraz robię szybki make-up, ubieram się i pędzimy.
Maybe it's not a chance, but yourself that you're waiting for. Don't consider The odds or the sound of a closing door.
Zrobiłam sobie taki delikatny make-up i zaraz się ubieram i wychodzimy. Muszę wam powiedzieć, że trochę się oczywiście boję, że będzie bolało jak to ja, ale jestem też mega podekscytowana i nie mogłam się doczekać tego dnia, kiedy założę już dół, bo widzę, jak zmieniły się moje zęby na górze, mimo tego, że minęło kilka miesięcy, a one są już idealnie proste. Co prawda ja na górze nie miałam jakiejś mega dużej wady, ale tak czy siak naprawdę widzę mega różnicę. Jesteśmy już w drodze do kliniki Rock Your Smile i...
Oh yeah.
Oh yeah. To jest jedyne miejsce, gdzie robią mi coś przy zębach i jadę zadowolona.
Oh yeah, Ruckus.
Słuchajcie, dużo osób pytało mnie generalnie o mój aparat, ile kosztował i tak dalej, i tak dalej. Mój aparat łącznie kosztował chyba coś koło 12 tysięcy złotych.
Tak.
Coś koło tego, natomiast ja zdecydowałam się na opcję ratalną, ponieważ w klinice Rock Your Smile możecie wziąć aparat na raty nieoprocentowane. Dobra, tu jest droga z turbulencjami, więc chyba zaczekam.
Czekajcie. No. Tak.
I w ramach tych rat mamy koszt całego leczenia. Czyli nie tak jak ja słyszałam przynajmniej od moich znajomych często, że nie wiem, jest jakaś tam kwota za aparat, ale potem jakaś wizyta, jakaś zmiany czegoś, albo coś tam się uszkodziło, trzeba dopłacać. Tutaj jakby wszystko mamy w tej kwocie całościowej, która jest rozkładana na raty.
Jeśli nawet ceny się zmieniają, na przykład jest podwyższenie cen, to twoja cena się cały czas nie zmienia, masz taką samą cenę i nie podpisujesz umowy z bankiem na raty, tylko z kliniką.
Tak. Dla mnie to było fajne rozwiązanie, ponieważ wiadomo, no trudniej jest wydać 12 tysięcy tak naraz, a łatwiej po prostu było mi zapłacić to w ratach. Ja miałam dwie raty takie trochę większe i płacę jeszcze raty miesięczne, ale myślę, że klinika jest na tyle elastyczna, że można się tam dogadać, jeżeli chodzi o te raty.
Tak. Tak.
Na przykład, nie wiem, jeżeli ktoś chciałby zapłacić w trzech ratach, to na pewno nie byłoby problemu.
Tak, to myślę, że nie ma problemu.
Ja, prawdę mówiąc, nigdy nie myślałam o założeniu aparatu, ponieważ moje zęby zawsze były ok. Na górze zawsze miałam dosyć proste, bardzo białe, na dole mam jednego krzywego zęba i niestety po prostu z wiekiem i z każdym rokiem ta wada się pogarszała i ten ząb coraz bardziej się cofał. W tym momencie naprawdę on już jest mocno cofnięty i zaczęło mi to przeszkadzać, bo zaczęłam to widzieć. Ja nie za bardzo pokazuję dolne zęby, jak mówię, czy jak się uśmiecham, ale jednak zaczęłam zauważyć, że on już się na tyle wysunął, że po prostu zaczęło być to widać, a poza tym zdrowie, bo jednak mając zęba, który w ogóle nie jest w łuku, ciężko jest tam dbać o higienę tak w 100%, no bo nie jest po prostu to fizycznie możliwe.
Zdrowie.
Więc stwierdziłam, że zdecyduję się założyć aparat, bo chcę mieć piękny uśmiech.
Ja powiem wam szczerze, że ja pamiętam, że jak ja miałem krzywe zęby, to jeszcze tak nie zwracałem uwagi, ale jak już ja na przykład wyprostowałem sobie zęby, to mi na przykład u Ewy ten jeden mankament mi przeszkadzał, więc to się trochę namawiałem do tego, żeby założyła aparat.
Tak.
Tak.
Tak, ale ja sama tak mam, słuchajcie, że ja zawsze zwracam uwagę na zęby. Jak ja poznaję kogoś, zawsze zwracam uwagę na zęby. To jest taka...
8 lat temu miałem krzywe, to nie zwróciłaś uwagi?
No miałeś krzywe, jak cholera.
No. No, łopaty takie.
Zwróciłam, no, zwróciłam, pewnie, że zwróciłam. Nie, ja zawsze patrzę na zęby, czy są zadbane, czy są ładne, bo uważam, że to jest ważne i I fajnie mieć po prostu piękny uśmiech i warto też na ten uśmiech poczekać i warto o niego powalczyć. Czasami, słuchajcie, są takie sytuacje, że naprawdę ktoś ma mega wadę. No ja nawet pamiętam po Jurim. Yuri miał bardzo krzywe zęby.
Tak.
On miał zęby w takie harmonijki jakby.
Takie, o tak.
Mhm. A teraz masz piękne, równiutkie zęby. Prawdopodobnie będę nosiła aparat 2 lata, natomiast już wiem, że to się przedłuży, ponieważ była ta sytuacja pandemiczna, która spowodowała, że nie mogłam założyć dołu aparatu i zakładam go dopiero teraz.
Ja mam wrażenie czasami, że jakbym Ewę słuchał już, wiecie, godzinę dobrą.
Bo on już mnie nie może <laughs> słuchać.
Gada i gada, gada i gada.
Ale moi widzowie może mają ochotę mnie słuchać.
Znaczy Ewa się tak wkręciła, słuchajcie, w YouTube'a, że ona wstaje i mówi, o Boże, no nie wiem, no. I ktoś mi napisał.
Mówiłam ci, że tak będzie, bo ja po prostu mam taki charakter, że jak ja się w coś angażuję i jak ja coś robię, to ja to robię na 300%. Nie ma u mnie półśrodków.
Wow.
Więc proszę teraz nie narzekać. Dobra, jedziemy, kochani, i widzimy się w klinice.
Jesteś przesłodka. Ewa ze swoją szczoteczką przyszła,
Bo te szczoteczki są najlepsze.
a ja korzystam z dóbr Rock Your Smile. To jest szczoteczka od razu z pastą. Jaka jest, jak będziesz wyglądać?
Bo ja muszę usta. Nie ma co się bać. Ej. Wie pani, jaka ja jestem. Ja się zawsze muszę trochę podenerwować.
Na papierku było tak źle.
Nie, no nic nie bolało.
Jestem drugi raz kamerzystą na zakładanie aparatu. U Luki, u ciebie.
Tak? Ale ja byłam u ciebie.
Tak?
No a jak?
Którego?
Jak zdejmowałeś.
A, jak zajmowałem. Będzie dobrze, żółwik.
A zmienimy też gumeczki?
Oczywiście, że tak, bo jak widzę taka ochrona.
Tak.
Główka do góry.
Dobra, to bym chciała różowe dzisiaj.
Ciekawie. Mam dla ciebie, Ewa, szczoteczkę do zębów.
Jestem już po, trochę się dziwnie czuję jeszcze i trochę mam taki dyskomfort. A dziwnie mówię?
Nie, fajnie mówisz.
Tak?
Tak. Pięknie wyglądasz. Kocham cię w aparacie.
Jak zawsze, słuchajcie, nic mnie nie bolało. Oczywiście byłam tak spanikowana na początku, ale...
Ty jak zawsze musisz trochę popanikować po prostu.
No zawsze.
Jak nie popanikujesz, to...
Ale panie są tu przyzwyczajone, a pani doktor ma taką energię tutaj, że jak do mnie podeszła, to od razu... Tak wiesz, tak się poczułam tak spokojnie, dobra.
Nie, no fajnie, fajnie, bardzo się cieszę.
Fajnie, fajnie?
I dowiedziałam się dzisiaj, że być może, wiesz, górne zdejmą mi wcześniej.
Tak?
No.
Fajnie, superancko. Dobra, uciekamy do domciu, bo chłopaki są w domu.
Tak, czekajcie, jeszcze są w domu chłopaki u nas?
Tak, no pewnie boję się, może spalą mieszkanie albo coś.
Zostawiliśmy Luka i Adriana samych u nas w domu.
Dobra, lecimy.
Dobra, idziemy. Ale czekajcie, jeszcze chcę wam coś powiedzieć.
<laughs> No.
Chcę wam jeszcze powiedzieć, że w Rock Your Smile jest do końca lipca promocja na wybielanie zębów, uwaga, minus 50%, to jest bardzo dużo.
Tak jest.
A z moim kodem EWA, jeżeli wy chcielibyście założyć aparat, macie konsultację i higienizację za darmo, czyli oszczędzacie jakieś 400 zł, także myślę, że warto, a naprawdę klinika Rock Your Smile to jest miejsce, które po prostu mogę polecić wam z totalnie czystym sumieniem.
Każdy to poleca.
Naprawdę i zachęcam was mega, bo to jest po prostu fajne miejsce.
Warto spełniać marzenia.
A ja uważam, że to jest super. Ja na początku nie byłam przekonana, wcale się nie cieszyłam z aparatu, a teraz myślę, że to była taka mega inwestycja we mnie i że kiedyś sobie podziękuję za to.
To jest super inwestycja. Tak jest. Dobra, dawaj chodź, bo chłopaki tam siedzą.
Dobra, idziemy. Wróciliśmy do domku. Muszę wam powiedzieć, że bałam się, że będzie mnie bolało. No bo zawsze jednak jak się zakłada aparat, to jest takie uczucie, że te zęby się gdzieś tam ściągają, taki ucisk jest. Ale jest naprawdę spoko, mam jakieś duże usta strasznie na dole. Muszę się przyzwyczaić. Jak zawsze się bardzo bałam i nie było takiej potrzeby. I bardzo się cieszę, że w końcu udało się ten aparat założyć i nie mogę się już doczekać, aż będę miała takie piękne, równiutkie ząbki. Na pewno też sobie te zęby wybielę. Choć ja mam naturalnie dosyć białą kość, ale myślę, że fajnie będzie mieć taki efekt, wiecie.
Wow.
Wow!
You can really dance.
Ale dziwnie.
Dziwnie?
Trochę tak mi się dziwnie mówi. Słuchajcie, ja już się z wami żegnam, ponieważ dzisiaj jeszcze <laughs> mam kota, który cały czas się drze w domu.
Cały czas się
Co się stało? Niuniu, powiedz.
stało.
On nie wie sam, co się dzieje. Nie położę się, mogę ci tylko tyle powiedzieć. Wiem, że tego chcesz, ale nie położę się i nie będę z tobą leżeć. Przykro mi. Nie dzisiaj. Ja jeszcze dzisiaj mam taki wieczór, w sumie dzień z dziewczynami, ponieważ Zolcia miała niedawno urodziny. I z tej okazji...
Nie ma z dziewczynami. Dzisiaj razem wszyscy idziemy.
Ja nic z tobą nie idę dzisiaj, Yuri.
Idziesz, idziesz. Beze mnie nie wychodzisz, kochanie.
Tak. I dzisiaj z tej okazji urodzinowej zaplanowałyśmy z Oli taki fajny dzień razem. Dostanie od nas prezenty, pójdziemy na super obiad, potem na jakieś drineczki. Stwierdziłyśmy, że zamiast jakiegoś wypasionego prezentu, dasz mi, zamiast jakiegoś <laughs> wypasionego prezentu wolimy po prostu zorganizować taki wspólny czas.
Masz pieniądze na obiad?
Więc na pewno będzie bardzo fajnie. Dajcie koniecznie znać, czy ten odcinek wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, czy lubicie Bengala i lubicie, jak krzyczy. Tak, buziaczki. To jest kot, który daje buziaki, wiecie? Teraz pewnie nie pokażę, bo on tak... Chodź.
Buzi. Moje słonko piękne. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału.
Do mojego też.
Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie coś po sobie. Muszę Wam powiedzieć, że w lipcu czekają nas naprawdę fajne filmy.
Łapeczkę w dół po sobie zostawcie.
I nie mogę się już doczekać. Jura, naprawdę dzisiaj po prostu cię uduszę.
Łapeczkę w dół zostawcie po sobie.
Nie słuchajcie go, on jakiś durny dziś, no.
Durnowaty.
Ale kocham cię.
Też cię kocham.
Ciebie też kocham. Ty tak się drzesz, bo ty... Wiecie co, bo on krzyczy, on potrzebuje miłości. Tak, moja żabka. Moje kochane kotki. Wy też tak macie, że po prostu kochacie zwierzęta normalnie jak członków rodziny, bo ja to jestem wariatka.
Ja tak nie mam.
Ja tak mam. Dobra, żegnam się. Całuję was mocno i życzę wam jak zawsze cudownego wieczoru. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki.